Dzień dobry szanowni państwo, witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Ten film będzie o latarkach. To będzie recenzja dwóch latarek, taka szybka, i przegląd czterech innych latarek. A jedna z nich będzie dla Was.
Hey, I'm living good. Back in the woods.
Jak wiecie, mam kolegę Michała z kapuga kropka p l, nie? Polecam. Dostarcza mi czasem jakieś rzeczy do recenzji. Od niego miałem Q S P, od niego miałem do pomacania T R C nóż. Ostatnio, ostatnio, czyli pół roku temu, przywiózł mi latarki do pomacania, a był u mnie ostatnio, pogadaliśmy sobie. W ogóle, jak było ostatnio, to sobie obejrzałem Demko, bo nie wiem, czy wiecie, ale Demko robi teraz, Demko, Andrew Demko, ten, który projektował między innymi Triadlocka dla Cold Steela, ma swoją markę nożową. Oglądałem drogi niestety, taki zwyklak, bo szary, żadne takie wodotryski, ale może też sobie od Michała pożyczę. Pożyczysz? Co prawda jest drogi, bo mówię, taki zwyklak kosztuje tam chyba osiemset, nie pamiętam, blachy. Ale ciekawa jest też szczególnie blokada, bo on tam zrobił coś takiego, co nazwał Shark Lock i to jest taka przesuwana blokada w kształcie płetwy rekina. Faj-, fajnie to wygląda. Mam nadzieję, że się Michał mi da pobawić. Jak, jak mi pożyczy, to trochę poużywam oczywiście i wtedy nagram wam reckę, bo taka ciekawostka, nie? Coś nietypowego, coś nowego. A dzisiaj będziemy gadać o Rovyvonach. E, mam dwie, których używam właściwie, to są moje jedyne latarki, których używam na co dzień. To jest Angel Eyes, to jest ta większa i przy kluczach mam Aurorę A trzy. To o tych wam opowiem, bo te znam dokładnie. I po-, przejrzymy sobie jeszcze kilka modeli, które mi Michał podrzucił, żebyśmy, żebyśmy sobie mogli właśnie wspólnie obejrzeć, pomacać. Ale to będzie recenzja dwóch latarek, Aurory A trzy, która u mnie wisi od pewnie pół roku przy kluczach, to jak ktoś zerka na mojego Instagrama albo zerka na grupę E D C kropka p l, no to tam przy zdjęciach moich zestawów, jak tam czasami wrzucamy, to, to te dwie gdzieś tam występują. Ta nie wygląda najgorzej, jest troszkę podrapana, ale ma dosyć dobrą powłokę, natomiast ta przez to, że jest przy kluczach, wygląda jak po wojnie, nie? No ale to też, no życie, nie? Zawsze te latarki wszystkie, nawet jak mają dobrą powłokę, czy tam, bo to zazwyczaj jest aluminium, nie? To jest to sześćdziesiąt, chyba sześćdziesiąt jeden, aluminium lotnicze, no to mówią. Więc jest odporne, no ale tą farba to farba, nie? Więc się zawsze obtłucze. Ja nią mam zawsze przy sobie, za-, zawsze, zawsze, bo ona wisi u mnie przy kluczach od kanciapy, od domu i od samochodu. No lekka, mała, wiecie. Chociaż ostatnio znowu słyszałem, że nie powinno się mieć wszystkich kluczy w kupie, jak tam jest klucz od samochodu, kluczyk od samochodu, bo jak jest kluczyk od samochodu, jest pęk kluczy, to rozpierdziela stacyjkę. RovyVon to jest dosyć nowa marka, bo bodajże od dwa tysiące siedemnastego albo dwa tysiące osiemnastego są na rynku. Nie, to Chińczyk. Chińczycy chyba są od paru lat potentatami, jeżeli chodzi o rynek latarkowy. Nie tak, że to są jakieś tam firmy, wiecie, ze Stanów czy z Europy, które produkują w Chinach, tylko po prostu to są chińskie firmy produkowane w Chinach i z Chin są dystrybuowane. Jak się przygotowywałem do tego filmu i chciałem wam powiedzieć coś o Rovyvonie, to wyczytałem, że tam główny projektant, gość się nazywa Chen, ponad dziesięć lat jest projektantem, robił dużo ciekawych rzeczy, bo robił na przykład słuchawki dla Pumy, dla dużych firm pracował generalnie, więc mówię o takim wzornictwie przemysłowym. Może podpadnę maniakom latarkowym, ja nie jestem maniakiem latarkowym, nie? Tak samo jak niespecjalnie na przykład używam tych najwyższych trybów, więc jak dla mnie latarka ma tak jak ta tysiąc sześćset pięćdziesiąt lumenów, no to może gdzieś tam parę razy dla testów, żeby zobaczyć, jak to daleko świeci, użyłem, ale nie używam. Wiem, że są ludzie, którzy używają tych mocnych trybów nawet codziennie, nawet zawodowo, jak tam, nie wiem, gdzieś yy, ochrona, która sprawdza jakiś teren, chodzi, patroluje czy coś, jak w pracy się ma potrzebę przeskanowania większego terenu ciemnego, to tak, to spoko, ja jestem takim użytkownikiem, wiecie, niezaawansowanym. Używam ich, żeby spojrzeć, bo mi pięć złotych wpadło pod fotel, a jadę na myjnię i mi zabraknie, albo sobie włączę latarkę, bo mi zgasło światło na klatce schodowej i żeby trafić do zamka. No takie, wiecie, podstawowe rzeczy, nie? Czy żeby sobie gdzieś tam na parkingu, jak mi się skończy płyn do spryskiwaczy, sobie wlać płyn do spryskiwaczy, takie codzienne rzeczy. Więc pogadajmy najpierw o tym maluchu. Prosta latarka. Ona jeszcze, tylko nie znalazłem już do niej pudełka, bo do tej znalazłem pudełko, miałem, bo chciałem wam pokazać, co jest w zestawie, a do tej pudełka już nie znalazłem, gdzieś przepitoliłem, to znaczy ono gdzieś jest, tylko jest gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie. Bo tu jest jeszcze też klips, żeby ją normalnie nosić, wiecie, zahaczoną za krawędź kieszeni, albo żeby sobie też przypiąć do, do daszka, jak chcecie coś sobie robić, bo leciutka. Ona ma maksa sześćset pięćdziesiąt lumenów, ale jak powiedziałem, nie jestem maniakiem maksymalnej ilości lumenów. Podoba mi się to, że jest też ładowana na U S B. Ostatnio używałem Olighta, tego przy breloczkowego też takiego, tylko że on był włączany przez przekręcanie i wkurzało mnie to, że zdarzało się, że chciałem użyć latarki na szybko, miałem przy sobie kluczyki, przekręcałem, rozładowana, bo się gdzieś tam sama przekręciła i się władowała w kieszeni, nie? Ta jest normalnie włączona na guzik, ma tak, to się quick access nazywa, w każdym razie szybki dostęp, nie? Że jak się przyciśnie guzik i przytrzyma, to ona wali w tym mocnym trybie. Teraz te nowoczesne latarki, które mają taką właśnie dużą moc, no to one się grzeją, tego chyba nie idzie przeskoczyć. To też chyba jest dodatkowe zabezpieczenie, że jak się ją wciśnie szybko dwa razy, to się dopiero włącza na stałe, nie? To też, żeby, żeby się nie włączała gdzieś tam w kieszeni przypadkowo. Nie wiem, czy mogę świecić, czy nie zepsuję aparatu. Maksymalnie czas działania to sześćdziesiąt godzin, więc świat i ludzie, tym bardziej, że tego typu latarek to się zazwyczaj używa chwilowo. Problem jest później taki, że jak się długo, długo wisi przy kluczykach, to można się zapomnieć i gdzieś tam jak będzie potrzebna, to się okaże, aha, to już ten moment. Cała jest aluminiowa, one wszystkie są wodoodporne, można je nawet wrzucić do wody. I P sześć osiem chyba to jest ta norma, że może spaść z jednego metra.
I trzydzieści minut w wodzie może poleżeć. To w ekstremalnych przypadkach. No ale gdzieś tam na deszczu, coś tam, czy wam spadnie w błoto, czy coś można ją opłukać, no to, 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 to wszystko jest spoko. To, to lubię w tych sprzętach, że nie trzeba tam specjalnie chuchać, dmuchać. Trzeba uważać na sprzęt, nie? Bardziej jak się wydało na niego niemałe pieniądze, no to będzie służył dłużej, będzie w lepszym stanie. Ja tam też jestem zwolennikiem. Jestem stary, nie? Ja pamiętam czasy, jak było ciężko kupić cokolwiek, więc, więc dbam o rzeczy, które już mam. W młodym pokoleniu to wcale nie jest takie oczywiste, żeby dbać o rzeczy, nie, które się ma. Podpadłem młodym teraz, no ale tak jest, ej, to z obserwacji, to nie jest moje widzimisię, nie? Więc róbcie wszystko, żeby nie być standardowym, stereotypowym młodzieńcem, nie? Dbajcie o to, co już macie. Szczególnie jak macie od rodziców, nie? Którzy zapierdzielali na to, żeby wam coś kupić. Wracając do tematu. sześćset pięćdziesiąt lumenów max, sześćdziesiąt godzin świecenia po pełnym naładowaniu, ona się ładuje U S B B i tu mi jedna rzecz, znaczy to nie jest problem, nie? No to jest chyba normalna rzecz, dlatego też zaraz wam powiem dlaczego, bo jest kilka powodów, super powodów, dla których wybrałem właśnie tę latarkę, ale to za chwilę będziemy o niej gadać. Ale tu jest ta zaślepka i ona po czasie, no bo wiecie, no ja dużo noszę, coś tam, ładuję często, wyciągam zaślepkę, wkładam zaślepkę i ona się zrobiła trochę luźna. Nie odpina się sama, ale taka wrażenie, nie? Wrażenie, że jest taka może mniej szczelna czy coś, ale nie zauważyłem problemu. Ona kosztuje sto trzydzieści złotych. To musicie sobie porównać aktualne ceny. Ja właściwie w tej to używam głównie tego trybu, tego trybu, nie? Czyli takiego, wiecie, ledwo, ledwo. Niektórzy mówią to Firefly, niektórzy mówią na to Glow, coś tam. No, tego najmniejszego, nie? Dwóch najmniejszych trybów w dziewięćdziesięciu procentach moich latarek. Ja mam tego Armyteka teraz od bardzo dawna noszę Wizarda Pro na głowie, jak jest do lasu, czy tam w góry. I tam też w zasadzie używam pierwszych dwóch trybów. Maksymalnego oprócz testów i zabawy to chyba nie użyłem nigdy. Na pewno nigdy mi, chyba nigdy nie był mi potrzebny, o tak, bo na pewno to nie jestem pewny, bo mam pamięć jak kura. To to jest Aurora A trzy, słuchajcie, to jest moja latarka przykluczykowa. A to jest ta latarka taka E D C, powiedzmy sobie, główna. Po pierwsze jest ciekawa, bo nie jest okrągła jak większość latarek. Mi się to podoba. Przypomina mi trochę w ogóle te takie lampki warsztatowe, takie te duże, które się na przykład można sobie gdzieś powiesić czy coś. Ja zdecydowałem, że tej będę używał, bo jest jednocześnie kątówką i bo tu ma dwie diody i one są jeszcze w ogóle płynną, mają regulację i w górę i w dół, więc to jest też fajne. Urzekła mnie kilkoma nietypowymi funkcjami. Po pierwsze właśnie to, że jest jednocześnie i latarką zwykłą, prostą. Tu świecą dwie diody i zobaczcie, one ma... O, wystarczy wcisnąć i przytrzymać, nie? O. Jest płynna regulacja w jedną i w drugą stronę. Żeby ją włączyć, to trzeba też analogicznie. Tak jak wszędzie, one mają ten sam system, nie? Pewnie to jest y, jakaś tam wspólna cecha tej elektroniki, nie? Uważajcie, będzie mrugało. Jeżeli ktoś ma epilepsję, to nie wiem, czy to może, zaszk- może zaszkodzić, ale na filmach też jest takie ten, więc włączę teraz tryb strobo.
Hmm? O kurde. Masakra. To gdzieś tam takie awaryjne, wiecie, żeby, żeby stać się widocznym czy coś, ona wtedy wali też naprawdę mocno. Maksymalna moc tych, tych dwóch diod łącznie to jest tysiąc sześćset pięćdziesiąt lumenów, więc hardcore, bo to świeci na ponad sto metrów, a jak będziecie w brzozowym lesie i byście ją odpalili, to te brzozy zaczynają oślepiać, nie? Po prostu. A tutaj ma tysiąc lumenów, tu ma trzy diody i ma tr- trzy tryby. Ma jeszcze tryb S O S, nie? Nadawania tych, tych. Jak się jeszcze um, włączy trzy razy i później prze, przełączy się ze stroboskopu, to ma S O S. Są dwa włączniki, nie? Jest ten u góry, który... Zależy jak się trzyma, nie? Ale na froncie jest ten, który obsługuje przednie diody i z boku jest ten, który obsługuje... To jest ten szybki dostęp, gdzie ona wali na maksa, nie? I wtedy jest albo tak. Jedna dioda się świeci, dwie diody się świecą. Mm. Albo trzy diody się świecą, to jest maks. Oczywiście ma dupkę z magnesem, nie? Więc czekajcie, bo... O. Więc można sobie ją tam gdzieś do maski, do futryny, do czegoś przyczepić. Dlatego też ją lubię. Ale też wybrałem ją między innymi dlatego, czego w, zazwyczaj w latarkach nie ma, ale to też jest y, potrzebne w mojej działalności. Ona tu na dupce, no ma ten taki, wiecie, do przewleczenia mm, sobie smyczki, czy tam do właśnie sznurka, żeby ją gdzieś przywiesić, czy nawet karabinek tu wejdzie. Ale ma też gwint, normalny gwint na takie śruby, jakie są w statywach fotograficznych, więc można ją sobie założyć na statywie, jak się gdzieś tam chce coś doświetlić, a się robi zdjęcia, czy filmy, czy coś, to, to tak mówię już typowo z mojej y, działki. Oprócz tego można tu wkręcić na przykład, y, wiecie, są takie stopki do aparatu, więc można sobie ją nawet założyć bezpośrednio na aparacie, nie? Żeby sobie coś tam doświetlić, czy przy filmowaniu. Podoba mi się jeszcze jedna rzecz i dlatego też ją wybrałem, bo często jest tak, że ciężko sprawdzić, jaki jest poziom naładowania latarki, a ona ma tutaj cztery diody, jak się krótko wciśnie boczny guzik. Nie wiem, czy to widać tu, ale na, na zbliżeniach też to robiłem. Jak się wciska ten boczny guzik, to, to się zapala tyle, ile, ile ona jest naładowana. Jest dwadzieścia pięć procent, pięćdziesiąt procent, siedemdziesiąt pięć procent i sto procent. Klips powiedziałem, że jest dwustronny. No, można sobie go przes- przełożyć w tą stronę albo w tą stronę, bo jest zsuwany. Nie chcę go zsuwać, bo się go ciężko zakłada, nie? Nie no, zsunę, żeby wam pokazać, jak się ciężko zakłada. Ja go mam założonego w tą stronę, nie w tą stronę, bo wiecie, że ja chodzę w czapce z daszkiem. I naprawdę to się ciężko zakłada, szczególnie jak się nie ma paznokci, nie? Znaczy jak się ma krótkie, o może tak. I się wsuwa po prostu, nie? I trzyma, super trzyma ten klips. Ona pasuje też do piątej kieszeni jeansów, nie? Kiedyś to się mówiło, jak się było młodym, trzydzieści lat temu, to się mówiło na to kondonierka, nie wiem, teraz się nie mówi tak. Ale wiecie, ta mała kieszonka w jeansach po prawej stronie, która jest pod kieszenią właściwą. I to jest ta moja podstawowa latarka, bo też wiele osób pytało. Mało tego, jest jeszcze jeden plus, dla którego też ją wybrałem. Pomijam na przykład tego Wizarda, którego mam na głowę, Armyteka, czołówkę, nie? Bo on jest tam ładowany taką przystawką tą magnetyczną. Ale większość latarek takich, wiecie, powiedzmy edecowych, Jest ładowana przez, po, przez port U S B B, ten mały, a jak był w starszych telefonach, nie? A ta jest ładowana, po pierwsze ma U S B C, więc nie trzeba mieć dwóch kabli, jak na przykład macie telefon na U S B C, to do niej nie trzeba nosić specjalnie przewodu z wtyczką U S B B, tylko się ładuje zwykłym U S B C, tak jak teraz chyba większość telefonów. Nie mówię tam o iPhone'ach, tylko o ten. Ma bardzo dobrze zrobioną zaślepkę i ładuje się szybko, nie? Ona od zera do stu, bo specjalnie ją wyładowałem, nie wiem, chyba dwa tygodnie temu wystrzelałem ją do zera, czterdzieści pięć minut ładowała się do stu procent, więc szybko się ładuje. Nie ma wymienialnego akumulatora, bo dla niektórych jest ważne, żeby na przykład była możliwość mm, na przykład wymienienia akumulatora gdzieś tam w terenie, albo y, używania na zwykłe na przykład paluszki, nie? A A. No to nie, tutaj są akumulatory wbudowane, bo to dla niektórych może być kwestia być albo nie być, czy kupić, nie kupić, no więc to, to musicie mieć na uwadze. Służy dzielnie, osiemdziesiąt bodajże trzy gramy, nie pamiętam, ale nie jest, nie jest upierdliwa. Używałem jej też na czapce z daszkiem i też spoko. Przez to też, że ona ma diody i tu, i tu. Może to jest dodatek i może to jest niszowa sprawa, ale mi się też na przykład to sprawdziło, nie? Bo wiecie, jak jest latarka z klipsem, można ją sobie nasadzić na daszek i świecić do przodu, nie? Ale co zrobić, jak się ma czapkę nie z daszkiem, tylko na przykład taką ciepłą, nie? Jakąś tam już, wiecie, nasuwaną taką jesienno-zimową czy coś, a tutaj to powoduje, że możemy sobie ją wsunąć na zwykłą czapkę, czy tam tu, czy tu, i kątówka, ten, ten frontowy panel też będzie nam pomagał. Mi się wydaje, że to jest dobra opcja, to znaczy może się nigdy nie przydać, ale może się przydać czasami. Prawda też jest taka, że przy takiej zimowej czapce, jeżeli ona jest dosyć luźna czy coś, no to wtedy te osiemdziesiąt ponad gramów będzie czuć, on może, może gdzieś tam zjeżdżać coś, ale sprawdzałem, używałem i ja mam dosyć taką ciasną czapkę z polaru, więc luzik. Dla mnie najważniejsze to, że jest właśnie jednocześnie kątówką i ma tutaj ten, ten moc. Może mi się kiedyś przyda, niepowiedziane, nie wiem, zostanę gdzieś, kurczę, w środku niczego, gdzieś tam na drodze, w, będę musiał koło wymienić czy coś, no to to jest dobra też opcja. Szczególnie jak się jest człowiekiem, który jeździ samochodem i na przykład wraca się wieczorem, nie wiem, z trasy czy coś, no wydarzają się różne sytuacje i wtedy ta latarka naprawdę ma sens, no nie posiadanie jakiejkolwiek latarki w samochodzie jest głupie. Czy jesteś, nie wiem, edecowiczem, czy nie, czy jesteś prepersem, czy nie. Każdy kierowca, niezależnie od tego, czy kobieta, czy mężczyzna, niezależnie od tego, co robi na, na, na co dzień, nieważne czym się interesuje, latarka moim zdaniem, jeżeli chodzi o wyposażenie samochodu, to jest tak samo ważne jak apteczka. A wiadomo, że zazwyczaj w głębokiej dupie lądujemy w sytuacji niesprzyjającej, nie? Czyli nie o dwunastej, jak jest full słońce, tylko gdzieś tam się spierdzieli coś, jak jest dwudziesta trzecia, wracacie jeszcze gnoi deszcz. Petarda jest ta latarka, mówię, jedynym minusem to jest cena, bo ona kosztuje trzysta bodajże osiemdziesiąt złotych. Ale ma dużo takich funkcji, których nie ma większość latarek takich, wiecie, zwykłych edecowych i mi to pasuje. Ale to też jest to powiązane z moją działalnością, na przykład z tym, że mogę sobie dokręcić ją do aparatu albo dokręcić do statywu, doświetlić coś tam. To to są dwie, te dwie latarki, których ja używam. To jest to, co mi się sprawdza, nie?
Nie, absolutnie nie neguję, jeżeli ktoś chce mieć tylko jedną małą latarkę przy kluczach, tym bardziej jeżeli prowadzi tryb życia, wiecie, miejski i ta latarka przy kluczach już w ogóle właśnie ma mu pomóc tam poszukać czegoś w samochodzie albo, albo doświetlić sobie drogę na schodach do domu, żeby się nie wypierdzielić, nie wbić sobie jedynek. Kwestia tego, żeby też dobrze wybrać sprzęt do swoich potrzeb. Więc zanim kupicie cokolwiek, to jest w ogóle porada na całe życie i do, do, dotyczy wszystkich aspektów życia. Jeżeli się chce coś kupić, to trzeba najpierw się zastanowić, do czego się będzie tego używać, a nie kupować na pałę albo dlatego, że ktoś ma. Dlaczego to mówię? Bo też ostatnio z kimś gadałem i właśnie dużo ludzi, szczególnie początkujących gdzieś tam w tej naszej, powiedzmy, tematyce, bo o tej tematyce powinniśmy gadać, no gdzieś tam ten swój sprzęt kompletuje, bo ktoś ma, bo ktoś tam pokazał, bo dobrze wygląda na zdjęciach. Ej, nie, no im bardziej przemyślisz to, czy to ci jest potrzebne, tym mniej kasy wydasz głupio i bezsensownie i tym bardziej dopasowany do siebie sprzęt będziesz miał. Aha, miałem wam powiedzieć jeszcze, co jest w tym Angel Eyes, bo to jest Angel Eyes E dwieście S. Tu w zestawie do tego, oprócz tego, że jest klips demontowalny, jest smyczka Rovyvona, taka. Jest w ogóle zapasowa zaślepka gumowa. To jest zawsze dobry pomysł, nie? Bo to jest tylko kawałek gumki. Można urwać, można zgubić, ej. To jest dobra rzecz, więc smyczka nie używam, nigdy nie używam tego typu rzeczy. Jest przewód U S B C, taki kruciak, nie? Właściwie to ja nie wiem. Też mo- mogliby dychę zdjąć z ceny i nie dawać tych przewodów. Każdy ma te przewody teraz w domu. Tych przewodów to jest kurde czasami więcej niż rzeczy do ładowania. Jest jeszcze kawałek parakordu, nie? Też. Gdybyście sobie, nie wiem, chcieli zrobić laniarda czy coś. Ale to też nie używam, nie? Bo to jest taka latarka, którą albo noszę właśnie w tej małej kieszeni piątej w jeansach, albo noszę gdzieś tam zaczepioną o krawędź kieszeni. Nosiłem ją najczęściej, ostatnimi czasy nosiłem ją z Benchmade'em Griptilianem i zupełnie nie przeszkadza w jednej kieszeni. Mimo że jest trochę szersza niż okrągła, ale mi pasuje to, nie? Znaczy to taka też ciekawostka. To jest Aurora A osiem X. Ona jest bardzo podobna w budowie do tej mojej A trójki. Tyle, że jest z poliwęglanu, czyli jest taka półprzezroczysta. Ona kosztuje dwieście czterdzieści złotych, nie? Ale dosyć, dosyć drogie są te latarki. Też leciutka, też ma klipsa, bo ona w zestawie ma klipsa, bo to też breloczkowa taka, nie? Ale w zestawie ma kółko do kluczy i klipsika małego, czyli też można z niej zrobić czołówkę. No i też ma przewód oczywiście. Tak, mikro U S B, czyli U S B B. Ja nie wiem, czy ja dobrze mówię U S B B, ale wiecie, o co chodzi. Wszystkie mają szybki dostęp, tylko że ona ma jeszcze... ma tryb policja. Nie wiem, po co to jest potrzebne, pewnie do ostrzegania, chociaż ja nie jestem pewny, czy w Polsce można używać świateł mrugających niebieskich i czerwonych, na przykład jakbyście chcieli kogoś ostrzec, bo stoicie na poboczu czy coś. Też ma sześćdziesiąt sześć godzin świecenia, też ma, wszystkie mają wbudowany akumulator na stałe. To jest kolejna taka mała latareczka. Można powiedzieć uniwersalna, jakby ktoś nie chciał i zależy mu na wadze czy coś, to ona prawie nic nie waży. Uczciwie wam powiem, jeżeli ja mam wybierać, to wybieram zawsze Tego typu rzeczy, tym bardziej noszone na co dzień, tym bardziej właśnie gdzieś tam w takich warunkach, powiedzmy sobie, gdzie są narażone na jakieś takie mniejsze uszkodzenia, to nie wybieram plastikowych rzeczy. No ona jest sporo droższa od tej mojej, bo ta moja kosztuje tam sto trzydzieści, a ta kosztuje dwieście czterdzieści, no to, to już jest droga latarka. Ta ma sześćset pięćdziesiąt, nie wiem, czy powiedziałem, że to ma sześćset pięćdziesiąt tak jak ta moja, bo to są bardzo podobne latarki, tylko ta jeszcze jest właśnie poliwęglan i ma te, te diody z boku z różnymi trybami świecenia. To jest A dwadzieścia pięć, tysiąc lumenów, ona już jest taka parówka. Klasycznie smyczka, kółko do kluczy, o, zapasowy o-ring tu jest jeszcze. Też kawałek parakordu tu akurat zielony, bo tam w tym moim był czarny, też przewód. O, i to jest taka parówka. Klips już jest przykręcony na stałe. tysiąc lumenów, szybki, szybki dostęp. I ona przez to, wszystkie te, poli, po, wszystkie te poliwęglanowe mają też właśnie kolorowe diody tutaj, nie? Ta ma jeszcze jedną funkcję, którą też zobaczycie na przebitkach. To też dobre, nie? Gdzieś tam na przykład na ulicy wieczorem czy coś. Ten poliwęglan jest fluorescencyjny. Jak się go naświetli, to ona po prostu tak świeci na blado-zielono. Albo żółto? Nie, blado-zielono powiedziałbym. Ona też jest oczywiście ładowana, ma w dupce zaślepkę, proszę bardzo. Też jest mikro U S B. Ponad siedemdziesiąt godzin ma świecenia. Tutaj jest inna dioda, bo tu jest ta X P L H D i kosztuje trzy stówy. Ja tak mówię, że nie wybrałbym plastikowych rzeczy, ale rozumiem, że ludzie na przykład sobie kupują jakieś takie kolorowe rzeczy czy coś, nie? No nie jest to nic jakiegoś tam specjalnie złego czy coś, nie? Kwestia gustu. Jedna z nich będzie dla was, jedna będzie dla patronów. A zaraz sobie ustalimy, albo może zrobimy ten. Sami sami wybierzecie może która. Yy, mam jeszcze Aurorę A dwadzieścia trzy. Ona też ma tą Cree X P L H D. Też ma tam siedemdziesiąt dwie godziny świecenia. One mają sześćset miliamperogodzin akumulator wbudowany. Tylko ta jest, ta kosztuje siedem dych, jest tańsza, kosztuje dwieście trzydzieści złotych, nie? Jest aluminiowa, forma taka sama, nie? Tyle, że jest nie z poliwęglanu fluorescencyjnego i nie ma tych bocznych diod, tylko, tylko jest po prostu aluminiowa, taka klasyczna. Klasyka gatunku. Dosyć krótka, dosyć pękata, nie? Bo to też musicie... No chociaż jak się kupuje latarkę innej marki, gdzie są te akumulatory T C R sto dwadzieścia trzy, to one też są wszystkie pękate, bo wymusza to yy, rozmiar akumulatora. A ostatnia to jest długopisówka A trzydzieści trzy Aurora. Bo też nie wszyscy lubią właśnie krótkie pękate. Wiem, że jest dużo zwolenników wśród nas yy, latarek tak zwanych długopisowych, to znaczy ja na nie tak mówię. Ta się spodobała mojemu koledze lekarzowi bardzo. No bo są lekarze, nie? Którzy, którzy używają latarek. Bo ona jest fajna, bo jest taka poręczna, ale jest długa, nie? Ja na przykład nie przepadam. Też klips, też zdejmowany. Ta jest fajna, bo ma małą średnicę, jak na przykład ktoś, nie wiem, chce używać yy, takiego slipa edecowego, nie? Na przykład tam, wiecie, na karty, na scyzoryki, na latarkę albo na długopis, no to to wejdzie szybciej niż taka pękata. Tej się nie da używać jako czołówki, nie? Raczej. No ale to, to nie jest tego typu latarka. Ta jest też ładowana przez U S B C już, nie? To też dla kogoś może to mieć znaczenie. I dwieście lumenów w maksie, nie? Czyli to taka też edecówka. Nie oszukujmy się, dwieście lumenów to też jest naprawdę wystarczająco. A powiedziałem, że ta kosztuje sto czterdzieści złotych też? Czy jest porównywalna z tymi maluchami, nie? Tylko że no, tego przy kluczach się nie da nosić. Chciałem zrobić rozdawnictwo. I w ogóle nie dość, że chciałem zrobić rozdawnictwo, to jeszcze Michała wpierdzielę w to, a z siebie zdejmę ze swoich barków. Dla patronów wezmę tą parówkę fluorescencyjną, bo jest ciekawa, fajna. To się też na pewno komuś spodoba. I teraz mamy do wyboru tak. Mamy A trzydzieści trzy. Mamy A osiem X, to jest? Tak, A osiem X. Mamy A dwadzieścia trzy. Mamy trzy latarki do wyboru. Wystarczy, że napiszecie w komentarzu. Przez tydzień od publikacji tego filmu możecie w komentarzu napisać, którą z tych trzech byście wybrali i jednym zdaniem dlaczego. A Michała poproszę po tygodniu, żeby wśród tych komentarzy wybrał jednego zwycięzcę lub zwyciężczynię, nie? Która otrzyma latarkę. Wtedy się skontaktuję z osobą wybraną przez Michała i po prostu poproszę o adres. A trzydzieści trzy długopisówka, A osiem X yy, poliwęglan, policyjne światełka z boku, <clears throat> breloczkówka i A dwadzieścia trzy yy, taktyczna parówka do wyboru, do koloru. Decydujcie, którą chcecie. Napiszcie krótki komentarz, żeby było wiadomo, kto chce i żeby było z czego wybrać. Dzięki za zgodę na rozdanie. I co, wracamy. A ja póki co będę <clears throat> tych dwóch wciąż używał. Chcecie reckę Armytek Wizarda? Bo już też używam bardzo długo. Mogę nagrać w sumie. Jeżeli chcecie, to możecie napisać, czy chcecie, czy nie. Chociaż ja mówię, ja po pierwsze nie jestem bzikiem latarkowym, to może jest minus. I jestem podstawowym użytkownikiem, więc jeżeli ktoś ma jakieś specjalistyczne potrzeby czy coś, no to ja ich nawet nie znam, albo... Znaczy jestem w stanie część sobie z nich wyobrazić, nie? Ale, ale mówię, jestem z najzwyklejszym ze zwykłych podstawowych użytkowników latarek, nie? Więc po prostu większość marek, yy, która robi latarki, to te wszystkie latarki mi po prostu wystarczają, nie? No, to jest kwestia później jakichś dodatkowych atrybutów. Tak jak mówię, no tutaj jest parę atrybutów, które do mnie gadają, nie? Czyli na przykład to właśnie, że możesz sobie guzikiem sprawdzić poziom naładowania, że jest jednocześnie z tej strony i z tej strony światło, że można zrobić z niej czołówkę, że można ją przypiąć nawet od bidy do czapki zimowej. No i że ma, ma magnesowe dupki, to ma dużo latarek, no ale że ma też tutaj gwint, gniazdo na gwint statywowy, fotograficzny, to jest dla mnie bajka. Nie wiem, czy w ogóle, jeżeli na przykład ktoś z Was kupuje latarkę, to rozważa, bierze pod uwagę RovyVona. Jestem ciekawy, jak ona jest, ta marka popularna i znana w ogóle w naszym środowisku. Kolejny gracz, ej, czemu nie? Im więcej będzie takich firm produkujących latarki, tym my użytkownicy będziemy mieli albo dostęp do coraz bardziej fikuśnych rozwiązań, bo będą się między sobą bili, albo będziemy mieli coraz może lepsze ceny, bo będą się, będą między sobą konkurować cenami, więc tak czy siak dla nas chyba dobrze. Wasze zdrowie napojem, bo skończyła mi się kawa. Do zobaczenia jutro do lasu. Może bory. Teraz mogę sobie przypiąć ją z powrotem. Nie? Taki pęk kluczy, no taki pęk kluczy to jest moje E D C też.
Jak święty Piotr, nie? <laughs>